By prawidłowo dobrać rozmiar odzieży, dokonaj pomiaru sylwetki, pamiętając o kilku podstawowych zasadach. Zmierz i podaj wzrost. Klatka piersiowa. Zmierz obwód klatki piersiowej w najszerszym miejscu, pod ramionami. Ważne! Nie zaniżaj ani nie zawyżaj wyniku pomiaru. Talia. Zmierz obwód w najwęższym miejscu tułowia. Pamiętaj, aby nie wypychać ani nie wciągać brzucha. Pas. Zmierz obwód pasa w miejscu, w którym nosisz pasek. Biodra. Zmierz obwód bioder w najszerszym miejscu.